Ponownie witam Was serdecznie, dziewiętnastego lipiec. W dzisiejszym wydaniu porozmawiamy sobie troszeczkę o X R P, o zdaniu, jakie mają dwaj kandydaci na ewentualnego przyszłego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Oni obaj odnoszą się tutaj w stosunku do Bitcoina. Q L C, K P L. Ostatnio miałem parę pytań na ten temat, jako że czas robi się bardzo, że tak powiem, wąski, żeby jeszcze dokonać tej wymiany. I aktualności, które po prostu jak zawsze postaram się Wam szybciutko przekazać. Zapraszam. Na samym początku chcę tylko króciutko zahaczyć. Byłem pytany, co ja mam za powiązania lub też czy jestem gdzieś uwikłany w jakieś kooperacje. Tutaj chcę jeszcze raz powtórzyć, nie mam żadnych kooperacji. Robię to tylko i wyłącznie z własnej nieprzymuszonej woli na zasadzie bloku informacyjnego dla Was. Oczywiście ostateczne decyzje podejmujecie Wy, ale tu jeszcze raz mówię, nie widzę sensu, żeby Wam coś sprzedawać, co nie mam o tym pojęcia w tym zakresie. To jest tak samo, jeśli byś wszedł do salonu samochodowego Mercedesa, a pan, który ci doradza, jest w koszulce z napisem Citroen. Spotykamy to często właśnie na tych portalach YouTube'a, gdzie ktoś mówi o czymś, a za nim wisi ogromny szyld od całkiem innej firmy, która pomimo to nosi ten sam profil. Tym samym bardzo Was proszę o paluszek i ewentualnie, żebyście mnie częściej odwiedzali lub też, co by było w tym wypadku najlepsze, abonament. Teraz już do rzeczy. Tak jak mówiłem, te pytania, które ostatnio do mnie wylądowały na temat wymiany. Do trzydziestego pierwszego lipca można to jeszcze dokonywać. Tu jest taka drobna kwestia, jeżeli macie na scentralizowanych giełdach wasze pieniążki, w tym wypadku jeszcze Q L C, one będą zmieniane automatycznie na K P L. Jeżeli jesteście na zdecentralizowanych portfelach, tak jak na przykład MetaMask, to musicie tam już sami się tym zająć. Tu przygotowałem Wam taki drobny plan, krok po kroku. To możecie sobie na spokojnie przeczytać. Dodatkowo dołączyłem Wam jeszcze na dole w opisie wideo, tam jest link, który Was zaprowadzi. Tu na tej stronie znajdziecie wszystkie dodatkowe informacje. Oczywiście tą stronę Jeżeli wasz angielski jest dobry, fajnie, jeżeli nie, musicie ją sobie na górze przetłumaczyć. I tu macie wszystko, jak zmienić tego coina. Jest to oficjalna strona. Tutaj na przykład widzicie tą zmianę adresu, którą trzeba dokonać. To jest adres Q L C. Na dole macie K P L. Tak jak mówię, to tyczy się tych giełd, które są zdecentralizowane, czyli tam wy sami musicie już ingerować w ten temat. Wracając do aktualnych tematów, tak jak to już miało miejsce, to dotyczyło Bitcoina. Tutaj możecie zobaczyć, że sam gubernator Florydy, Ron DeSantis, który jest również kandydatem na prezydenta, on wychodzi z republikańskiej strony, jest przeciwko walutom cyfrowym banku centralnego, tak zwanych C B D C. I on obiecał na jednym ze swoich objazdowych wieców czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, cytat: jeśli zostanę prezydentem, od pierwszego dnia będę się starał wyeliminować cyfrowe waluty banku centralnego. I tu jest punkt, przy którym możecie zwrócić uwagę na to, że coraz większy wpływ krypto ma na cały nie tylko gospodarczy, ale i polityczny świat. Dlaczego? To zobaczycie w tym następnym przykładzie, który Wam chcę pokazać. To jest znowu następny kandydat, który też będzie się starał o stołek prezydencki. I tutaj na górze widzicie Patrick Dorsey. Patrick jest byłym dyrektorem Twitter, między innymi też jego twórcą. I on radzi Robertowi Kennedy junior, bardzo znana rodzina, straszne powiązania polityczne. On też chce kandydować w dwudziestym czwartym roku na prezydenta. I Patrick doradzał mu tutaj, żeby po prostu, brzydko mówiąc, zagadać całą kryptopubliczność, która jest bardzo duża, która ma bardzo duży wpływ też na wybory. Było nie było, każdy, kto jest w krypto, jest potencjalnym głosodawcą, także to też może pomóc. Co jest bardzo istotne, tak ten jeden, jak i tak ten drugi kandydat są za Bitcoinem. Kennedy nawet przy tych objazdowych występach w Miami dziewiętnastego maja oficjalnie ogłosił, że przyjmuje datki polityczne też w formie bitcoina. Także sami możecie zobaczyć, że to jednak nabiera mocy, ten tak zwany crypto space, ten kryptoświat, z nim zaczynają się pomału liczyć i zwracać na niego uwagę. I tak jak kandydat z Florydy DeSantis, on powiedział wyraźnie, że on usunie digitalnego dolara. On jest za tym, żeby wszystko zostało w tej formie, w jakiej jest, jako że on uzasadnia to tym, że spodziewa się za dużo manipulacji, jakie mogą się za tym kryć. Teraz możemy przejść do następnego punktu.
W ostatnich dniach odbyła się konferencja prasowa, w której główną postacią był Gary Gensler. Tutaj to było z tego Presse Club. Na oficjalnej stronie S E C możecie obejrzeć sobie ten cały wywiad. Tutaj puszczę wam tylko kawałek.
Join me in giving a warm National Press Club welcome to S E C Chair Gary Gensler.
Tak jak tutaj widzicie, Gensler uśmiechnięty.
<clears throat> Thank you so much, Mark, for that uh, kind introduction. I didn't know that you wanted me to talk about rom-coms today, but um, I instead.
Dobrze, tu nie chodzi o to, co, co on dokładnie powiedział. On więcej nie powiedział, jak powiedział, ale co jest bardziej istotne, tutaj teraz możecie zobaczyć dwie panie. Ta z lewej jest bardziej znana, jako że jest to ta sędzina, która orzekła ten wyrok dotyczący X R P. Ta kwestia sporna między X R P a S E C, od tego sympatycznego pana, którego przed chwilą widzieliście, Gary Gensler. Ona przekazała te wszystkie papiery pani Sarah Netburn. Ona będzie się teraz starała i na to ma czas. Nie tyle ona, jak ona już wystosowała pismo tak do Garlinghouse, czyli C E O od Ripple, jak i do S E C. Ona będzie dążyła do tego, żeby tą załatwić sprawę polubownie na zasadzie porozumienia obu stron. O co tu chodzi? X R P stawiało ten zarzut, że przez te nieprawne oskarżenie tej firmie powstały ogromne straty, tak jak Garlinghouse to szacował, to było z tego co pamiętam, nie sprawdzałem teraz, dlatego mogę się mylić, ale z tego co pamiętam jeden przecinek trzy miliarda dolarów. Gensler akurat tym, co wam pokazywałem w tej konferencji prasowej, powiedział, że jest niezadowolony z wyniku sprawy i nie wiadomo, jaki będzie następny krok. Moim zdaniem przekazanie tej sprawy pani Netburn ma zakończyć ten cały dylemat. Dlaczego? Po pierwsze, jeżeli Gary Gensler złoży odwołanie, mamy następne dwa lata, gdzie znowu wszystko wisi w powietrzu. Drugie, on ma teraz tutaj, myślę o S E C, o Gary Gensler, że on ma tutaj możliwość wyjść z twarzą na tej zasadzie, że było nie było, on jest co prawda pracownikiem państwowym, ale jeżeli jego odgórne, on też musi zdawać sprawozdania przed parlamentem. Jeżeli oni się tam dowiedzą, że idzie sprawa o jeden przecinek trzy miliarda dolarów, też nie będą go wszyscy klepać po plecach. Te załatwienie polubowne moim zdaniem ma doprowadzić do tego, oni dostali czas, tak jak mówiłem, między sześć a osiem tygodni, żeby ustalić ten termin i wtedy będzie, będą dokonywane te starania załatwić tą sprawę polubownie. Jeden i drugi ma atuty. Jeden atut Genslera to jest ten, że pani Torres tylko w połowie, że tak powiem, go uniewinniła. Ta pierwsza część, te dokonywane operacje pozagiełdowo, stwierdziła ona, że tu w tej kwestii sprawa się kręciła wokół papierów wartościowych. Tylko te, które idą przez giełdy, nie są nimi. Z drugiej strony Garlinghouse, Ripple ma ten atut, że jeżeli być może, to są tylko moje domysły, zrezygnuje z tego jeden przecinek trzy miliarda dolarów, że może po prostu w końcu wyjdą z tej sali sądowej, potrząchają sobie rączkę i ta sprawa w końcu raz na zawsze się skończy. Wszyscy są już tym strasznie zmęczeni. Czytałem nowe analizy, które prorokują, są wyższe jak te, które ja wam mówiłem, gdzie byliście oburzeni. Prognoza, jeżeli to by się dało załatwić polubownie między tymi dwoma dżentelmenami, Ripple mógłby jeszcze w tym roku zawadzić o sześć dolarów. Ale tak jak mówię, to są tylko prasowe wiadomości. Tak jak tutaj widzicie, dyrektor generalny Coinbase Brian Armstrong dzisiaj ma spotkanie, środa, dziewiętnasty. Dzisiaj spotka się z demokratycznymi członkami Izby Reprezentantów U S A. Tam mają być omawiane sprawy kryptowalut. Te całe spotkanie będzie się odbywać przy drzwiach zamkniętych. Demokraci, tu trzeba podkreślić, są gorzej nastawieni do kryptowalut jak republikanie, dlatego ciekawe, co ukaże się prawdopodobnie już w prasie, jaki był przebieg tego spotkania. Nie robiłem wam do tego żadnej grafiki, ale Binance ma dosyć duże odpływy ze swojej giełdy. Changpeng co prawda twierdzi, że wszystko jest w porządku, ale ogromne skargi. To ukazało się w Wall Street Journal siedemnastego, że bardzo mocno poskracał wszystkie przywileje, jak na przykład smartfony, treningi, masaże, pracę w domu, tak zwany home office. To wszystko jest skreślone. W ostatnich paru tygodniach zwolnionych zostało ponad tysiąc pracowników i tutaj drobne ostrzeżenie, które już powtarzam wam, nie mam nic przeciwko, posiadajcie ten portfel tam, ale ściągnijcie swoje waluty na hot wallet, tam wiecie co macie, zawsze je możecie przelać z powrotem. Tu dochodzi jeszcze ta kwestia odciąganych pieniędzy z giełdy, bo każdy ma strach, bo jednak było nie było, ta firma włącznie z jej szefem, który też ma zarzuty, to wszystko jeszcze będzie przez S E C. Także sami wiecie na przykładzie X R P, jak to się może ciągnąć. Także, tak jak widzicie, udało nam się, wy wytrzymaliście, a ja wszystko odhaczyłem. Ostatni temat, jaki zostaje, o który byłem pytany, proszony, co uważam na temat Verasity. Ja też posiadam Verasity już około dwóch lat. Oczywiście jestem w minusie, biorąc pod uwagę dzisiejszą pozycję, ale teraz krótko dla tych, którzy ewentualnie nie są zaawansowani w temacie. Verasity posiada swój własny patent na kontrolowanie, że tak powiem, odbioru reklam. Ogromne pieniądze są tracone na reklamach, chociażby z tego prostego tytułu, znacie to wszyscy, Że jestem w stanie otworzyć jedną stronę internetową w czterech, pięciu, dziesięciu różnych okienkach i praktycznie mogę puścić we wszystkich tych okienkach tą samą reklamę, która nabija licznik temu, który jest odpowiedzialny za propagowanie tej reklamy. Verasity posiada system, który rozpoznaje to, czyli ewentualny projektodawca, który posiada jakiś projekt i chce, żeby on był rozreklamowany, lub też produkt, niech to będą zwykłe konfitury, dostaje na koniec miesiąca rachunek, że zostało dokonane sto milionów klików, które oczywiście zgadza się, to były kliki, ale powiedzmy dziesiąta część z tego była naprawdę obejrzana, reszta było tak zwane fejki. Firma ta już jest od dłuższego czasu na rynku, ma bardzo ładną i bardzo informacyjną stronę internetową swoją, gdzie nawet przedstawiają wszystkie cele, jakie mają w krokach kwartalnych. Na rynku ich pozycja obecnie powiedzmy nie jest aż tak fantastyczna. Na górze możecie zobaczyć, na jakim poziomie teraz się znajdują. Przebieg historii, tutaj widzicie okres trzech lat, co wam wyświetlam. Ostatni czas jest bez jakichkolwiek impulsów. Oni co prawda bardzo się starają, to wszystko znajdziecie na stronie internetowej, gdzie, tak jak mówię, ludzie, którzy się tym zajmują, są też z tego kierunku. Wszyscy się przedstawiają, co też nie jest we wszystkich firmach często spotykane. Tak jak jedna z tych, które wam ostatnio prezentowałem, była całkiem przeciwieństwem Verasity. Moja krótka opinia na temat Verasity, ja nie mam absolutnie żadnych zastrzeżeń. Tu bym się wcale nie zachwycał tym, że posiadają jakiśkolwiek patent, bo nie jestem fachowcem z tej dziedziny i sami wiecie, ile patentów można złożyć. Nie mają, z tego co oglądałem, większej, są cztery jeszcze firmy, które też idą w tym kierunku, nie są, ale, że tak powiem, tak wyposażone i nie prezentują się tak jak Verasity. Verasity już ma małe swoje kooperacje. Podsumowując, Verasity moim zdaniem jest potrzebna jedna porządna kooperacja. Czy to będzie najlepsze, co by było, to byłby praktycznie YouTube. Jako że sami wiecie, ile tutaj jest reklamy, ile z niej jest oglądane, a ile nie. I jeżeli Verasity uda się złapać tylko takiego jednego partnera do kooperacji, to na pewno będzie bardzo intratną spółką, która na pewno będzie wtedy owocować dużo wyższymi kursami. Także zobaczymy. Jeśli chodzi o Verasity, na pewno przy następnym bullrun też będzie Jak wszystko ciągnąć do góry, wtedy ewentualnie ci, którzy są zmęczeni, bo tak jak tu na dole możecie zobaczyć, wolumen transakcyjny nie jest tak oszałamiający. Zobaczymy, ale tak jak mówię, ja moje trzymam z tego tytułu, że jak popatrzycie na tą cenę, co z tym zrobić, jak to sprzedać. Miejmy nadzieję, że to wszystko się rozwinie, a tak jak mówię jeszcze raz, ci, co będą zmęczeni w bull run, będą się mogli rozstać z tym. I jeszcze raz powtarzam, tylko jedna, jedyna rozsądna kooperacja i oni będą wtedy, biorąc tą cenę obecnie, którą mają, wydaje mi się, że będą wtedy na biegu to dziesięciokrotne mieć. Tym samym to już było na dzisiaj wszystko. Dziękuję Wam za Waszą cierpliwość, pozdrawiam i dzisiaj mamy środę, czyli do piątku. Jeszcze raz najlepszego.